Okej, następny. No, <clears throat> więc tak, ja robię pyszny sok z cytryny. E, dyni. Ma pani dynię? No mogę zasadzić, a co? A nic. Poproszę. Tą dynię jak już. Tylko żeby ładna wyrosła, duża. Gdzie ta dynia? Dobra. To, to też w sumie mogę dodać. To i zielonego ogórka. Trzy zielone ogórki. Eee, no nie wiem, czy to będzie dobre. Będzie, panie. Pyszne to jest, niech pan spróbuje. Jestem pani, ale dobra. Ue, o matko, ostry, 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 ostry. Wody, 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 wody. Uff. Na pewno nie zostaniesz. <clears throat> To było dobre. Mogę wziąć na wynos? No dobra, weź. Jej! E, gdzie jest ten? Mój kolega. Halo? Tu jestem i co, wygrałeś? No nie. O, szkoda. No, ale, ale będą puchary. Zaraz pani zawoła na scenę. A, to, to, to spoko. No, teraz ty, dziecko. Em, okej. To najpierw to trzeba wylać. Dobra, masz, koniu? I tak, ja biorę to, to i to. I jeszcze jedno to. Mm, nawet kolor ma. E, no, spoko. Dobra, to mogę najpierw ja. Mm, dobre. No pokaż. Ble, za, za mało cebuli. E, no ale dobra. I tak oni się obrazili na mnie i poszli, a tamto było, tamte dwa były takie ostre. Nigdy więcej. Powiem, żeby nie dodawali papryczki chili. Proszę. Jej, trzeci misiu! Wygrałam trzeciego miśka! Nella! Masz już zakaz chodzenia na konkursy. Ale hola hola, konkurs, konkurs pić się jeszcze nie skończył. Zapraszam na scenę. Uuu. To ja tu będę stać. Jej! Oj. E, gdzie jest ta dziewczynka? Konkurs? Na scenę? <clears throat> Więc tak. <clears throat> Trzecie miejsce zajmujesz ty. Co? Ostatnie? Ty miałaś najgorsze. Hmm, no dobra. Drugie miejsce zajmujesz ty. Jej! I tak w ogóle, czemu nie odebrałeś tego, tego pucharu? Przecież ty go odebrałeś. No, odebrałem. Nie wiem, co on tam robił. Ja miałem te miejsce, a mój kolega miał te, to mu zaniosę. No dobra.
Ej, stary, no tu jestem. O, dzięki. No, ja też to wezmę, wypiję już to. A, skręciła mnie trochę od tego ostrego, ale dalej jest pyszne. Chodź, usiądziemy się. No dobra. No i wygrałaś ty. Mogę spróbować twojego soku? Tak. Aha, wezmę sobie szklaneczkę. Oj. No, okropne to jest. Ue. Tak, pierwsze miejsce. Woohoo! Yy, teraz zapraszamy na konkurs dyni. Mogą wziąć udział trzy osoby. Jej, to ja biorę. Ja też. Hmm, mamusiu, może kupimy szarlotkę? Ja już mam dość szarlotek. Tak, mamo, jadłam tylko śniadanie, a jest już wieczór. No. E. Dobra, to ja chcę tom. E, dobrze. Już płacę. Proszę państwa, ostatnia osoba do konkursu. E, dobra, naszykuję tu wszystko na ten konkurs. Tą dynię tu położę. I tu. No dobra, nie ma nikogo, to konkurs jest we dwójkę. Wygram to. No chyba ci się śni. Puchar! Ile tych pucharów? Same złote? Nie może tak być! Dobra, położę to tu, pilnuj, króliku. No, wyszły tak samo duże. E, dobra, więc tak. Konkurs polega na tym, że wsadzacie dynię, do tego ma mechanizmu, tylko trzeba sok wylać. E, masz, koniku, bo ty lubisz ten sok. No. Wsadzacie dynię do e, tego mechanizmu i dorzucacie parę owoców do niej. Wiem, że już została reszta, ale no. Tutaj możemy dodać to. E, co jeszcze możemy? Ziemniaki możemy dodać, jak chcecie. Nie. Kurkę. O, tak, ja dodaję grzybka. Lubię grzybki. To, to i to. Teraz niech pan podziwia, czy tam pani. O matko, co to jest? Mam uczulenie na grzyby, cała puchnę.
O, pogotowie! Coś się stało? Mam uczulenie na grzyby. O nie! Musimy pani zabrać do szpitala. Yy, bawcie się, ja zabieram panią! No niestety, czyli... Ej, to ja wygrałam, ale ty go zatrułaś, czy tam ją. No i... No właśnie, zatrułaś ją. E, dobra, wiecie co? Możecie sobie za nagrodę wybrać coś stąd. Nie, puchar, ale dlaczego ja wygrałam? Nie wygrałaś, dziewczynko. Mm, ja chcę to. Pasuje mi do stroju. A ja chcę to. Mama, mam coś dla ciebie, ale to jest na mnie za małe. E, ja też na pewno tego nie chcę. No dobra, to jednak nie chcę tego, paniusiu. To jednak coś dla taty. Tato! Pięknie! Masz strój na Halloween, y, ale ja mam inny strój na Halloween. Ten będzie do ciebie idealny. Dobra widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie, więc no, bajo, jajo, pa pa!